Cześć, w tym wideo pokażę Ci, jak zbackupować swoją stronę, czyli o co chodzi. Na przykład chciałbym sobie ją tak przegrać, żeby móc na przykład, nie wiem, za tydzień ją z innego komputera otworzyć i na przykład coś zmienić. I teraz zobacz, mam swoją stronkę, którą utworzyłem, John Doe'ego. I zobacz, w jakim ona jest katalogu. User, Robert, Documents, School, H T M L and C S S, John Doe. I powiedzmy, że to jest... Teraz muszę co? Muszę znaleźć ten katalog. Najlepiej go sobie spakować, czyli co? Szukam, otwieram, słuchajcie sobie katalog. Czyli jeszcze raz, dokument school, czyli dokumenty, school, C S S i to jest ta moja super stronka. No i tutaj mam jakieś różne obrazki. E, mam, mam, mam tego, te C V tego Johna Doe, ale nieważne. I teraz patrzcie, e, znaczy ważne, no tutaj są po prostu różne rzeczy do tej strony. Natomiast chcę ten cały katalog spakować i sobie go przesłać na, na maila. To jest naj, najprostszy, najprostszy, że tak powiem, sposób, żeby sobie coś tam e, zarchiwizować. Czyli co? Biorę tutaj, klikam prawym przyciskiem myszki i tutaj kompresuj do. I na przykład sobie wybieram zip, bo to jest najpopularniejszy jakiś tam archiwizator. E, no i pyk, mam tą stronkę spakowaną. Mogę zobaczyć teraz, jak sobie wejdę do tego zipa. O, i zobacz, to jest, strona jest spakowana. O co tu chodzi? Patrz, jest, ta strona jest spakowana, czyli mogę sobie teraz zobaczyć właściwości i to zajmuje, zobacz, dziesięć mega prawie. dziesięć i osiem mega, a to właściwości no jedenaście. No, trochę się spakowało, coś tam się spakowało, jeden mega chociaż około, tak? Dobrze, no i to co teraz? Biorę sobie, otwieram swoją pocztę, na przykład na Gmailu i sobie wysyłam, powiedzmy, sam do siebie. To jest taka najprostsza, najprostsza metoda wysłania, wysłania sam do siebie. Czyli co? Wysyłam sam do siebie e, stronę W W W. Z załącznikiem. Dobrze. I teraz sobie tu szukam, teraz tej strony, szukam sobie tego pliku zip. To jest ten plik zip. Widzisz? To jest ten plik skompresowany. To jest napisane. Folder skompresowany zip. john doe kropka zip. I teraz otwieram i to się pakuje. To znaczy to się uploaduje, uploaduje do tej poczty i teraz sobie wysyłam. Jak sobie wys-, wys-, wysłałem, o, no to dostałem sobie, słuchajcie, właśnie ten, ten, ten zip.
No i teraz przykładowo idę, idę na kolejne zajęcia albo nie wiem, na inny komputer, otwieram sobie tą pocztę i patrzę, o super, mam ten, mam ten swój plik. I teraz mogę sobie go otworzyć, popatrz, i teraz mogę sobie go zapisać, ten, to znaczy zapisać w katalogu, na dysku, znaczy twardym, przepraszam, na dysku twardym, otwieram, ot-, otwórz sobie plik i popatrz, teraz co, on się zapisał w pobranych, pobranych i tutaj mam właśnie to, ten plik. I co teraz muszę zrobić? Muszę go teraz rozpakować, jak chcę sobie y, otworzyć go w, o, otworzyć go sobie po prostu na dysku. I co, żeby go spak-, rozpakować, no to co? Słuchajcie, tutaj mam coś takiego jak wyodrębnij wszystkie. Wyodrębniam i tutaj też sobie otwieram się takie okno. I co? I tutaj wybieram, gdzie chcę sobie rozpakować ten plik, bo nie chcę otwierać spakowanego pliku, tylko po prostu sobie wyodrębnić wszystko. No i popatrz. I teraz tak, jak wezmę sobie w pobranych, to jeden ten plik jest spakowany, widzisz, a ten jest rozpakowany. Czyli jak sobie tutaj wezmę właściwości, to on tutaj zajmuje, widzisz, jedenaście i dwa mega. A ten spakowany właściwości, no dziesięć i osiem mega. No i widzisz, to jest ten plik, który właśnie mnie interesuje. I teraz co, wchodzę sobie na tą stronkę, pyk, otwieram i też mam swoją stronkę John Doego, widzisz? I nie jestem zależny od po prostu komputera, na którym siedzę. Zawsze mogę sobie, zawsze mogę sobie po prostu otworzyć swoją pocztę i sprawdzić, e, sprawdzić plik, e, i to znaczy sobie otworzyć ten plik na innym dowolnym komputerze. Owszem, słuchajcie, Gmail u-, też jakby ma możliwość czegoś takiego jak Drive, Google Drive. I mogę sobie tutaj, e, mogę sobie generalnie wrzucić tutaj te zdjęcia, e, mogę sobie wrzucić te zdjęcia na swój, go, na swój Google Drive. I to jest ta sama, ta sama historia, czyli co? E, biorę sobie tak samo, słuchajcie, tutaj nie muszę pakować, ale on pakuje to w locie niestety, trzeba mieć tą świadomość. I patrzcie, czyli co? Na przykład to jest druga metoda, czyli mam ten school i chcę sobie, chcę sobie swoją stronę John Doego tutaj właśnie wrzucić na ten na swój dysk, e, sieciowy. I teraz upload, upload, e, file upload. File upload, tutaj wybieram co? Aha, że muszę jeszcze raz, a można to tak przyciągnąć, to chyba też tak kiedyś robiłem. No i widzisz, e, przyciągnij i opuść. I tutaj co? Jest jakaś opcja, czy to już się skończyło? A wydaje się, że wszystko jest ok.
O, one upload complete. Dobra, super. I popatrz, tak samo mogę sobie tutaj jeszcze raz Ci pokażę. Mam tutaj e, Drive. I teraz tak, My Drive. I to jest właśnie ta strona. Czyli to samo robię, słuchajcie. Jeszcze sobie tylko wezmę, skasuję, żeby nie było e, po prostu tego starego. Czyli tak, tu mam w pobranych i co skasuję sobie to, co sobie przed chwilką zrobiłem. Skasuję sobie to. I zobacz, i co teraz robię? E, Tutaj znowu sobie mogę to teraz tutaj, co jest download. No i ten plik się... E, e, o! Download ready. Widzisz? I to on się tutaj zapisał. John Doe i tu jest jakaś taka nazwa z datą. I teraz tak, tu wchodzę też w spakowany plik, trzeba mieć tą świadomość. E, wszedłem do jakiegoś katalogu, czyli co? Pobrany, on jest prawdopodobnie pobrany. Widzisz, tu jest, to, to jest, to jest też pobrany i ten plik, ten katalog też jest pobrany. I żeby tutaj, e, żeby tutaj ją uruchomić w przeglądarce, to muszę ją rozpakować, bo jak nie rozpakuję tego w przeglądarce, to obrazki mi się będą źle wyświetlać. Więc co robię? Plik e, i wyodrębnij wszystkie. I to samo mi się pojawia. Może tutaj, no może niech właśnie będzie taka ścieżka. dwa, dwadzieścia pięć, coś tam, coś tam. E, No i sobie robię dalej. I mam tutaj, zobacz, i tutaj mam to, tą samą jak wtedy. Czyli mam jeden spakowany, a drugi rozpakowany. Klikam na ten rozpakowany i też mogę sobie stronę uruchomić. Widzisz, jakim ona jest katalogu? John Doe dwadzieścia pięć. No i tutaj to data jest, no godzina chyba nawet. No dobrze, słuchaj, dziękuję za uwagę. To wszystko, to ci, co Ci chciałem pokazać. Do usłyszenia.